Partnerem programu jest firma EcoServ, innowacyjne technologie dla ochrony środowiska. To stabilny i nowoczesny pracodawca z powiatu koneckiego. Nieświń, ulica Kielecka trzy i.
Wyraźne postępy da się zobaczyć na stadionie OSiR przy ulicy Maratońskiej w Końskich. Tam trwają prace nad budową stadionu lekkoatletycznego, którego zarys jest już bardzo wyraźny. Pojawiły się też już modułowe trybuny, które pomieszczą trzystu kibiców. Teren, na którym pojawi się murawa do gry w piłkę nożną, okolony jest już powstającą bieżnią.
W trakcie montażu mamy konstrukcję stalową widowni i to już jest taki element, który bardzo nas przybliża do końca budowy. Niedługo rozpocznie się rozkładanie nawierzchni sportowej na przygotowanym podłożu bieżni. Przypominam, że tam będzie czterystumetrowa bieżnia dookólna czterotorowa z sześcioma odcinkami na krótkim dystansie naprzeciwko właśnie trybuny, naprzeciwko widowni. To spowoduje, że stadion zyska pod względem walorów użytkowych tę część lekkoatletyczną, która była do tej pory bardzo wyraźnym deficytem.
Oczywiście poza częścią lekkoatletyczną musi powstać też nawierzchnia boiska do piłki nożnej z naturalnej trawy. Obiekt zostanie też wyposażony w rzutnie i skocznie do rozmaitych konkurencji. W zapleczu stadionu znajdą się budynek techniczny, szatnie oraz toalety. Cały teren zostanie ogrodzony, a dodatkowo powstaną droga wewnętrzna i nowy parking. Ta inwestycja nie obyła się bez opóźnień. Czas jej realizacji prawdopodobnie zostanie przedłużony.
Umowny termin zakończenia robót upływał jeszcze w tym roku, ale wykonawca zgłosił wniosek o przedłużenie do przyszłego roku, motywując to długim postępowaniem dotyczącym aktualizacji dokumentacji budowlanej i pozwolenia na budowę. Analizujemy ten wniosek, ale też jesteśmy związani umową z B G K, bo jest to inwestycja dofinansowana z Polskiego Ładu. Jeżeli ten wniosek zdaniem naszych pracowników Wydziału Inwestycji zawiera solidne uzasadnienie i ono przekona również naszych donatorów, to, to prawdopodobnie będziemy musieli ten termin przesunąć na połowę przyszłego roku.
Przypomnijmy, że cała inwestycja, która realizowana jest na stadionie OSiR w Końskich, kosztuje łącznie około czternaście milionów złotych, z czego blisko osiem milionów pochodzi z rządowego programu Polski Ład, a pozostałe sześć milionów złotych gmina Końskie pokrywa z własnego budżetu.